Kto urodził się dnia 13 lutego? Ostrożny, zastanawiający się, osiąga powodzenie we współdziałaniu z innymi. Starannie obmyśla i oblicza swe uczynki. Jest ambitny i troszczy się o uznanie otoczenia. Jego sympatie są nieraz bardzo silne. Z chęcią godzi się zawsze na ustąpienie swego zdania i podporządkowanie osobie kochanej, ale otoczenie nie zawsze może zrozumieć jego głęboką indywidualność. Ponieważ odznacza się wytrwałością we wszystkim, co czyni, najczęściej osiąga realizację swych zamiarów i projektów, chociaż nieraz dość późno. Życie w samotności nie jest dlań dobre, natomiast połączenie z innymi daje mu możliwość wpływania dodatnio na swe otoczenie, do czego wykazuje specjalne zdolności. Gdy idzie za głosem swego serca i połączy się w miłości z drugą istotą, staje się wówczas bardzo pożytecznym członkiem społeczeństwa. Gdy jednak zapiera się swej miłości lub odrzuca ją ze względów materialnych, może popaść w niebezpieczeństwo, gdyż jego energia psychiczna skierowana na dziedziny wyłącznie materialne może już nie wydać tak dobrych rezultatów. Wadą tych urodzin jest, jak twierdzi otoczenie, pewna słabość moralna, dążenie do spokoju za wszelką cenę. Istotnie, w walkach życiowych nieraz tak się zdarza, że człowiek urodzony dzisiaj, zamiast ruszyć bezpośrednio do ataku lub zabrać się do obrony swych interesów, najpierw rozważa wszystkie za i przeciw, zagłębiając się w abstrakcyjnych medytacjach, zamiast skoncentrować się na bezpośrednim czynie. Zwłaszcza kobiety łatwo poddają się zakłopotaniu i mieszają się, a nawet gdy już raz wdadzą się w jakąś walkę lub zmagania życiowe, myślą tylko o tym, aby jak najprędzej się z tego wycofać. Pod naciskiem przeciwnika, w zamieszaniu chwilowym dyskusji, ustępuje krok za krokiem. Gdy jednak sytuacja się nieco uspokoi, a atmosfera oczyści, okaże się, że człowiek urodzony dnia tego stoi tam, gdzie znajdował się uprzednio, gdyż broni swych poglądów zdecydowanie, a jego intelekt jest samodzielny, nie poddający się wpływom zewnętrznym.